Oscary 2023, Henry Tadeusz Farrel sensacja. Alicja zamiescila zdjęcie syna, aktorkę martwi jedno. Tegoroczna gala rozdania Oscarów nie obfitowała w zbyt wiele emocjonujących czy zaskakujących chwil. Komentatorzy niemal jednogłośnie stwierdzili, że wialo nuda. Nic więc dziwnego, że media ekscytowali się nawet zmiana koloru dywanu, po którym przechodzili gwiazdy. W tym roku zrezygnowano bowiem z czerwieni na rzecz koloru szampańskiego. Oczywiście nad Wisla największe emocje budzily polskie akcenty. Oczywiście wszyscy trzymali kciuku za Jerzego Skolimowskiego, którego film był nominowany w kategorii najlepszy film nieanglojęzyczny. Niestety, nagroda trafiła w inne ręce. Być może to z tego powodu sensację wzbudziło pojawienie się na gali syna Alicji Bachledy Curusi Colina Farrella. O tym, że Henry Tadeusz zadebiutuje na szampańskim dywanie, wiadomo było już od ponad tygodnia. Jego ojciec w jednym z wywiadów wyjawił, że na imprezę przyjdzie z synem. Tak też się stało. Oczywiście polskie media od razu zaczęły kontaktować się z Alicja, by ta zdradziła, co myśli o pomyśle ojca i synka. Bachleda wyznała, że cieszy się, że Henry zasmakuje wielkiego świata i nie ma nic przeciwko, że ojciec postanowił zabrać go ze sobą na najważniejsza imprezę filmowa tego roku. Było do przewidzenia, że debiut Henry'ego wzbudzi ciekawość. 13-latek udzielił nawet pierwszych wywiadów w swoim życiu. Zapytany został m.in. o jego relację z ojcem. Jedna z dziennikarek obecnych na wydarzeniu próbowała dociec, czy Colin jest dla niego surowym ojcem. Chłopiec z uśmiechem odpowiedział: Nie, nie, jest zdecydowanie miły, wyznał reporterce Ekstra TV. Sama Bachleda na galę zaproszenie nie dostała, ale już w rozmowie z RMF FM nie kryła swej ekscytacji i zdenerwowania. W pewnym momencie oznajmiła, że musi kończyć wywiad, bo nie chce, by co z transmitowanej w tym czasie gali jej umknęło. Przepraszam, mam dość osobisty stosunek do tego wieczoru. Mój syn jest na gali. Trzymajmy kciuki, ja uciekam, bo muszę oglądać na bieżąco, wyjaśniła dziennikarzowi Alicja. Teraz aktorka postanowiła skomentować pojawienie się syna na Oscarach. Zamieściła wzruszający post na Instagramie, w którym wyznała, że peka z dumy. Przyznała jednak, że nieco martwi ją fakt, że Henry tak szybko dorasta. Co za wyjątkowa noc, jestem niezwykle dumna z tego młodego mężczyzny, którym się stal, zdecydowanie zbyt szybko, przyznała Alicja.
Wiele wskazuje na to, że Henry pójdzie w ślady rodziców, więc będzie o nim jeszcze nieraz głośno. Eksperci zgodnie twierdza, że chłopak ma talent i niezwykle swobodę podczas występowania przed kamera. Sama Alicja w jednym z wywiadów wyznała, że Henry ma talent aktorski, ale z takimi genami to było do przewidzenia. Henio przejawia zdolności aktorskie, ewidentnie ma jakiś dryg, wiadomo skąd. Widział nas na ekranie. Widział film Ondine, częściowo, nie w całości, gdzie poznałem jego ojca, widzi, że rodzice są z ekranu, ale nie bardzo go to interesuje. Czasem chwali się, że też jest bardzo znany. Ponieważ zobaczył zdjęcie w polskiej gazecie, opowiadała kilka lat temu Alicja.